Taki bardzo wrażliwy. To nic złego, ale wszyscy moi koledzy widzieli, że nie można było przy mnie przeklinać i opowiadać strasznych historii, bo zdarzało mi się wtedy nawet tracić przytomność. Byłem też bardzo pobożnym chłopcem. Gdy miałem 14 lat, rozpocząłem naukę we słynnej jezuickiej szkole w Wiedniu. Mimo że dzisiaj nazywacie mnie świętym, czyli kimś, kto kojarzy się z ideałem, ja nie do końca taki byłem. Czułem się beznadziejnie, nawet ciężko pracowałem. Po 3 latach zostałem najlepszym uczniem. Gdy ciężko zachorowałem, długo i wytrwale się modliłem, a sama święta Barbara przyniosła mi komunię świętą. Innym razem ukazała mi się Matka Boża, która podała mi mojego Pana Jezusa i obiecała, że wkrótce wyzdrowieję. I rzeczywiście, tak się stało. Postanowiłem wstąpić do zakonu. Czułem, że muszę odkryć prawdę o sobie, służąc Panu Jezusowi. Postanowiłem pieszo udać się do samego Rzymu i prosić o przyjęcie do zakonu. Była długa i trudna wyprawa, ale udało się. Niestety po pewnym czasie znowu zachorowałem. Tym razem wiedziałem, że umrę. Tak się właśnie stało. Od tamtej pory już jako święty czuwam nad wami prosto z nieba.
Święty Jan Paweł II twierdził, że każdy z nas ma w sobie prawdę. Dlatego rozwijajmy nasze pasje i zainteresowania. Prawda to nie tylko unikanie kłamstwa, to także poznawanie samego siebie i życie ze sobą w zgodzie.
Historia Stasia Kostki uczy nas, że poszukiwanie prawdy o samym sobie wymaga wysiłku. To trudna i długa droga, ale tylko ona prowadzi nas do szczęścia.
Też się nie smuci. Każdy święty chodzi uśmiechnięty, tylko nawrócona jest zadowolona. Każda święta chodzi uśmiechnięta. Taki duży, taki mały może święty być. Taki duży, taki duży może święty być. Taki ja, taki ty może święty być. Taki ja, taki ty może święty być. Nikt nie potrzebuje, zawsze się raduje, bo święta załoga kocha tylko Boga. Nic nie potrzebuje, zawsze się raduje, bo święta załoga kocha tylko Boga. Taki duży, taki mały może święty być. Taki Ja, taki ty możesz święty być. Taki ja, taki ty możesz święty być. Taki ja, taki ty możesz święty być. Ci tato i wiem to na pewno, przez cały dzień czuwasz nade mną. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Czasem się martwię, czegoś nie umiem, ty mnie pocieszasz i mnie rozumiesz. Śmieję się głośno, kiedy żartujesz. Bardzo cię kocham i potrzebuję. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie.
Zapewne mnie nie znacie. Mam na imię Tarsycjusz i w przeciwieństwie do Karla żyłem dawno temu, bo w III wieku, za czasów cesarza Decjusza, człowieka okrutnego, który prześladował chrześcijan. Pewnego dnia zaoferowałem się zanieść komunię chrześcijanom, którzy byli niesprawiedliwie uwięzieni. Tak bardzo chciałem im pomóc, że byłem gotowy poświęcić życie za Chrystusa ukrytego w sakramencie. W końcu uznano, że taki mały chłopiec jak ja nie będzie wzbudzał podejrzeń. Dostałem więc zawiniątko z dokładnie ukrytymi hostiami. I właśnie wtedy zaczepili mnie chłopcy.